Dobra, witanko na trzecim tutaj przygotowaniu. Idzie.
Na pierwszym.
Niby na pierwszym, no. Mm, Poprawiamy swoje błędy, czyli znajdujemy tutaj odpowiednie wejście i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie panowie, róbcie tak jak James Bond, nie? Już widzę dwa wejścia. No tutaj wyląduj na dachu, na, tam masz lotnisko.
Ale czekaj, nie, bo muszę, czekaj. Bo muszę, musiałem za, ten, ym, zaakceptować misję, że doleciałem do kasyna.
Panowie, weźcie ten, macie pistolet z tłumnikiem jakiś?
Mhm.
Mhm.
No, to, no i git. To pistolet z tłumnikiem.
A, dobra, to ja, ja tym polecę na ziemię i pojadę do kanału samochodem.
Tak, tak, ty możesz. A, Paweł, pistolet z tłumnikiem masz? To wyciągnij. Jesteśmy na robocie. Słyszałem, jak się rozpierdalasz, metali.
Nie, nie rozpierdalam. Po prostu ładnie ląduję na środku parkingu wypełnionym
Pistolet z tłumnikiem, a nie karabin z tłumnikiem. Jest jakaś różnica.
Pistoletu to nie mam.
Dobra, to ty jesteś takim cichym, który wsadzasz nóż pod żebra, jasne? A ja z pistoletem.
No, że też nie mam.
Zabierz ten na karabin, nie będziesz mi z karabinem chodził. Tu możesz być jak Jason Statham, Szybki i Wściekły. Z rąk, z rąk będziesz na pierwszym.
No i dobra, kurwa, idę.
Nie wiem, czy to to, ale warto zrobić zdjęcie. Nie, nie mogę. No.
Normalnie robić zdjęcia aparatem, tak?
Tak, i powinieneś mieć tam coś takiego jak wyślij... Nie, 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 Paweł, tam są takie... A nie, no masz, masz. Dobrze, widzisz? To jest właśnie ten, ten. Wyślij ten chip, czy co to jest. Wysłałeś, czy nie?
Już poszło.
Lesterowi? Lesterowi wysłałeś?
Tak.
No, no i git. Dobra. Jesteśmy ekipa na górze. W chwilę obecną. Dobra, tu sobie zejdę.
Tu mam kolejne.
Ale z tym fioletowym, tak?
Mhm.
Super, zarąbiście. A, wysłałem kolejna. Ja wysłało się czy nie? Wyślij do Lestera.
I dla pewności wyślę jeszcze raz tego drugiego.
Nie, było, było. Twoje się wysłało.
A, jest. Dobra.
No mam kolejne. Takie metali fioletowy ten, fioletowy ten panel. Z takim fioletowym elementem.
Tak, tylko...
Powinno być to.
W pierwszym tuneliku nie mam nic tego. Dojechałem już do linii metra, na linii metra na pewno nie.
Nie.
Więc muszę się wrócić.
Tam coś musi być.
Gdzie zeszłeś, Dawid?
Kurna, dobra. Muszę pistolet zawrzeć, bo tutaj ludzie są.
Zeszłeś na drabinę niżej?
Odbierasz życie.
Co? Zeszłem trochę niżej, no. Ja jestem...
Odbierasz życie niewinnym cywilom.
Ty jesteś na tym najwyższym piętrze, tam gdzie jest lotnisko, a ja jestem tutaj, gdzie jest zabawa, że tak powiem.
Tu gdzie trawa jest, tak?
No ja tam byłem. Tam są dwa, więc tam już nie rób zdjęcia.
Dobra.
Tam zwłoki powinny leżeć ochroniarza, ale...
No, leżę, leżę.
No. Trzeba przeszukać... Dobra. O kurna, dobra.
Jest gdzieś jeszcze obok w okolicy kasyna wjazd, oprócz tego w kanale?
Nie.
No, no bo właśnie jadę już drugi raz tym samym korytarzem, by się upewnić.
Damy sobie radę, Natalii. Jak sam nie da sobie radę, to przejedziemy.
No wiem, wiem, wiem.
Dobra. Kolejne mam. Mm. Czekaj. Muszę sprawdzić te zdjęcia. Ile nam zostało? Hmm.
Tu mam chyba kolejne.
To rób zdjęcie. Tak, znalazłeś.
Mhm.
A to? Co zrobiłeś?
E, to właśnie było to.
Mhm. No git.
Ogólnie śmieszne, bo jak wchodzisz do jacuzzi, to ci się strój zmienia na gacie.
Tak, tak, tak. Dobra, jeszcze raz to sprawdzę na pewno. Znaczy to tutaj to wiem. Tylko jeszcze tam na górę pójdę, bo tam mogą być jakieś inne te. Paweł, ty udaj się windą na dół.
Gdzie ta winda?
Powinieneś ją tam mieć. Ja ją mam, ale ty też miałeś wtedy, wtedy problem, więc możliwe, że jej nie masz.
Dobra, mam.
Szukaj tam wokół kasyna, ale jeszcze nie wchodź do kasyna, tylko szukaj gdzieś wokół.
Znaczy ja już zjechałem windą.
No to dobrze, no. No i tam jest wyjście, tam, bo ty wyjdziesz gdzie ty wyszłeś?
Czekaj, ładuję się.
W parkingu powinieneś wyjść.
Nie, w kasynie.
W kasynie? No to... No to dobra, to ja idę do ciebie już. Poczekaj chwilę. No tutaj ty tam nie masz?
Nie, nie tego. Jechałem tu.
A może zrób tam po prostu jakieś zdjęcie tych, tych wszystkich wyrw czy coś.
Mhm. No właśnie teraz pojadę jeszcze raz. Tam są dwie pary drzwi.
Nie, nie, takie to nie mogą być takie zwykłe drzwi, bo te drzwi mają, przy każdym drzwi jest takie właśnie zabezpieczenie, taki panel.
No właśnie takiego panelu na pewno nie ma, na sto pięćdziesiąt procent nie ma.
Wiem. Nie wiem, Paweł, rób wszystkiego zdjęcia, co wydaje ci się podejrzane. I co się może przydać. No, to nie. Ja wiem, że tutaj jest jeden na pewno taki panel, którego zdjęcia nie robiliśmy chyba. To jeszcze będzie zrobić, nie wiem, myślę, że zdjęcia kilku tych ochroniarzy. Zobaczymy, czy ochroniarze są jeszcze jakoś ważni.
Nie.
Hmm. Jak widzieliście, że stanęła jakaś znajdźka w postaci tej babulowej księżniczki, figurkę?
Ochroniarze nie są ważni.
Jakiej?
No to ta balonowa księżniczka.
Nie wiedziałem.
To jest figurka, dwa, dwa na sto mam zebrane.
A chyba tego zdjęcia już robiliśmy. A, tego zdjęcia robiliśmy na początku, okej.
Ile tego jest?
Kilka. Tylko właśnie też yy, to zdjęcie nie jest dobrze zrobione, które ja zrobiłem, a teraz już nie ma jakby, wiesz. Robisz zdjęcie całego pomieszczenia?
Nie wiem, no tak cykam.
No, kasyno jest dość duże, więc... Znaczy będzie...
Tych drzwi robiłeś, tak?
Ta, ta, ta. Ja to zrobię tej miłej pani.
Właśnie tak.
Nie. A to ja tam pójdę na lewo.
Ja zrobię panu zdjęcie, nie obrazi się pan? Nie, ale panu i tak to nie jest potrzebne. To nie jest potrzebne, dobra. To ty, Paweł, idź na prawo, ja pójdę na lewo. Tam.
Zdjęcie jest zrobione tego kasyna od przodu czy od tyłu?
Od... Od tyłu właśnie.
Tyłu. To powinno być w tym kanale teoretycznie.
Hmm. Mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Dobra. Tu może coś być, jestem w kiblu.
Kiblu zawsze coś jest.
E, polecam przypomnieć sobie akcję z mm, Szybkich i Wściekłych Piątki. Co oni tam w kiblu odjebali za ryż.
O, to jebando.
Dobra, jeszcze mogę tu wejść? Nie.
Kibel to jest najmniej podejrzany.
Dobra. Tak naprawdę to chyba musi, musimy już stąd wychodzić.
Chyba przyjechać.
Nie, jeszcze jest jedno miejsce do sprawdzenia, to parking podziemny.
To prowadź.
Chodź, chodź, chodź. Najpierw musimy wyjść w ogóle z tego. Ej, a tu?
E, sprawdzałem.
Gdzie zrobię? Ale tutaj jest panel.
No właśnie też nie. Się zdziwiłem sam.
A to nie robisz zdjęcie panela, tylko drzwi.
No i zrobiłem.
No, sprawdzę na pewno trzy razy. Dobra, faktycznie.
Chyba u was jest za dużo paneli, a u mnie za mało.
Pod, pod, podoba mi się ten nasz strój, jest fajny.
Mhm.
Nie, szkoda, że nie ma jakichś takich na przykład szybów wentylacyjnych i chodzenie po nich.
Tylko nie da się w tej grze kucać.
Ale animację zrobić można. A to już robią.
Znaczy tak kontrolnie zrobię zdjęcie kamery, ale to już chyba nie jest potrzebne. Nie, nie jest. Dobra. Uważam, że kasyno mamy sprawdzone. Możemy wychodzić. Z kasyna mamy dwa wejścia. Na dachu mamy cztery. Jeden mamy w kanałach. A to my jeszcze metal sprawdzamy to jedno i zaraz będziemy. Znaczy w sumie, Paweł, to ja bym przyszedł w ogóle całko całkowicie dookoła. Chodź. Hmm, zaraz tu nie mogę wejść. Czy to, czy to nie jest ważne?
Drabina.
No tam są różne drabiny, no.
Właśnie, może po tej drabinie gdzieś na górze.
Mm, czekaj. Coś tu mam. Nie wiem, jakaś kamera, jakieś wejście, jakieś roleta.
Tu jest.
O, wisi do Lestera. Znalazłem.
Nie, to jednak nie.
No to nie. Musi być.
No nie, no też było kurwa, że delete.
Czekaj, bo ja tu miałem, że wyślij do Lestera i ja to wysłałem w końcu, czy nie? Ani się Lester nie odezwał, ani nic. To chyba wysłałem.
To jest kolejne.
No chyba, że Metali to wcześniej ogarnia, bo to jest możliwe.
Nic tam nie robiłem żadnych zdjęć raczej.
Dobra, wysłałem.
Super. On się u ciebie nie odezwał, Lester?
Też się nie odezwał.
Mhm.
To są właśnie te czarne drzwi, przy których jesteśmy.
Tak, tak, ja widziałem. Dobra. Chodź, zapieprzamy jakieś auto i jedziemy do niego. Chodź tam. Jakieś ładne sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie Banshee.
Jeszcze czteroosobowe.
Cztero?
No to ja bym też za nim pojeździł, bo dwoma samochodami się będziemy tylko rozpierdalać.
Hmm. Jakieś ładne, sportowe, czteroosobowe nie ma. Znaczy, bierze, bierzemy ten syf. Ja, bierzemy ten.
Właśnie, chciałem powiedzieć, weźcie jakiś syf. Najlepiej wolny, żeby się nie rozpierdalać po kanałach. Chociaż w sumie się aż tak bardzo nie rozpierdalałem.
Ja się to okaże, że to jeszcze nie jest w kanałach i będzie śmieszne.
Bo to kurwa, ja tutaj absolutnie nic takiego nie widziałem, więc...
No nie, brzoza.
Odwieczny wróg ludzkości.
Siema? Czekaj, muzykę trzeba wyłączyć. Szybko. No nie.
Sprawdzałem już na mapie, że są jakieś inne kanały obok kasyna, ale ni chuja nie ma.
No to na pewno nie te drzwi. Pawlo?
Znaczy no, teoretycznie z tyłu
Hmm?
E, Metali, wy, wysiądź i rób zdjęcie tych drzwi.
kasyna
Znaczy tego gó- tego.
już zrobiłem tylko.
Wszystko. I tak dwa razy sprawdzimy. Tu nie można wejść, rozumiem, tak? Nie można.
Ja.
Dobra.
Tym. Świata.
Dobra.
Bo teoretycznie to jest tak pod kątem. A te zdjęcie jest tak pod takim najazdem.
Jest.
Jak jest, to pierdolę.
To. No to.
Ja pierdolę, tunel jebany. Jebany.
Lub opuść obszar, coś jeszcze jest coś do... Nie, muszę to sprawdzić. U. Metali. Wsiądź, podjedź pod kasyno, ale nie, nie opuszczaj obszaru, jasne?
Dobra. Chodź, mały.
Nie no, ja tutaj podprowadzę jeszcze.
A, no, ale w kanałach jest tylko jedno.
A tam już nie ma, tam już nie będzie.
Bo jest zaznaczone tylko jedno w kanałach. Więc chodź.
A no to już idę. E, pierdolę, przyszłem kurwa i się od razu znalazło.
Wyjebany tunel, nawet nie wpadłem nawet na to, żeby tunel.
Ej, ej, ten tunel X D był jeszcze na miniaturce u Winiego, nie?
Aha. Nie wpadłem absolutnie, że to będzie tunel. Kiedy mówiliście o tym, że każde drzwi mają tam taki pan.
Dobra, panowie, jedziemy na kasyno, jest jeszcze jedno, o którym nie wiedzieliśmy.
Kurwa, ten syf jebany, który się nie rozpędza.
Dasz sobie radę.
Ej, to teraz wygląda, jakby tutaj był naszym szoferem.
A, Metali, jedź. Dobrze, w prawo, w lewo.
Spokojnie, to ja wiem.
No nie, nie wiesz.
Wiem.
Mm. W prawo. Prosto. W prawo.
Kurwa, ja już na gaz jechałem.
W prawo. W prawo, w prawo.
A, na to Vinewood.
Tutaj. Te drzwi. Te drzwi! Wróć!
Dobrze, już.
Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Ja byłem pewny, że... Pewny byłem. Rób zdjęcie pan.
Już robię.
Zrobimy napad.
Dobra. Zostań jeszcze na terenie.
Jeszcze.
Mhm. Aha. Zarobiłem tego zdjęcia. Metali, helikopter jest potrzebny. No nie, nie wierzę w to. Nie mamy jednego miejsca, przy którym lądowaliśmy, nie?
Salam alejkum.
A czy nie możemy i pojechać?
Metali, nie, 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 Metali, zostań, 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 zostań. A no faktycznie.
Wiem, że opuścisz obszar dlatego.
Dobra. Ale tam jest winda? Tego?
No jest przecież, przecież nią, nią zjeżdżaliśmy.
Kasyna? Idealnym... A no, faktycznie.
No idę z wami.
No, chodź, chodź, chodź. I zostaw windę jebana.
E, tutaj. Czekaj, bo ja wziąłem trasę na dach.
No ja też.
Tam, trasa dachu.
A tam da się wejść. Czekaj, muszę podgłośnić.
Kolejne miejsce. No i to mi się wydaje, że to jest tyle, jeśli chodzi o dach.
Dobra.
Musimy zejść.
Co? Co się tu dzieje? Wy też macie cutscenkę?
Nie?
Nie.
Ja mam cutscenkę.
Ja biegnę już tam, gdzie lądowaliśmy. Mam zabić tego ochroniarza?
Możesz. A to nie jest ważne. Możesz. Nic się nie stanie. Boże, ja mam od tego penthouse'a czy coś. Animację. Może nie interesuje mnie to teraz naprawdę, ziomuś.
Dobra, to powiedz, gdzie jest ten.
Zaraz. Dobra, skończ pierdolić.
Mm. Sprawdzasz lokalizację celebryty, czyli to jednak było do tego, dobra. Tyle wiem, że to nie było, że to było potrzebne, dobra, to, to ważne. Dobra. Super, telefon mi wpadł pod łóżko. Dobra, jednego nie mamy tylko. I możemy wychodzić.
Czego?
No weź.
Którego?
Idę tam. Nie będę ci mówić, bo chcę mieć to na nagraniu. Przyznam się. Tego.
Chuj, no musimy spierdolić.
Czas mamy?
No, pięć minut pozostało.
No spokojnie. Aha, dobra, czyli jednak zrobiliśmy tego zdjęcia. A tego? Tego na pewno.
Tego chyba też.
Ale tam...
Też, bo to ja robię zdjęcie.
No to chyba wszystko mamy.
Ja tu mam jedno zdjęcie, takie staff only i takie drzwiczki.
No to rób zdjęcie, no i wtedy będziesz wiedział.
No.
Ale nie robisz stricte panelu, tylko całych tych.
Mhm.
Nie, dobra, ja tam byłem.
No.
Nie, tego tylko.
Dobra, wracać.
Dobra. Spieprzamy stąd, pany. Jeszcze tego zrobię zdjęcie, bo, bo tam Wini podeszedł pod to, ale ja tam bez dźwięku oglądałem. To znaczy do penthouse'a, więc no, dokładnie. Dobra, w dupie z tym, spieprzamy. <coughs> Panowie, teraz będzie napad, nie?
A, już?
Tak.
Wow.
Chyba. Ale, albo, kurna, opcjonalne bym zrobił, ale nie wiem, jak je robić. Sprawdzimy. Bo to opcjonalne też sobie zrobimy, nie?
Hmm? Sprawdźmy.
To tylko najpierw trzeba wyjechać stąd.
Właśnie biegnę już na parking.
Na parking, na parkingu. Na po auto.
Hmm?
To poczekaj, nie, poczekaj, czekamy, no kurwa.
Ale on weźmie szmelca, a...
Ja po prostu biegnę sam, wejdę w samochód.
No dobra, Metali, nie, nie bierz szmelca.
No, tylko muszę, potrzebuję czwórkę.
Bierz... Nie, nie potrzebujesz, pojedziemy dwoma.
Dobra.
No to chuj, pojedziemy trzema.
Pojedziemy się. Jedziemy panowie od razu na paleto? Czemu Metal idziesz syfem?
Ja z syfem. Ale fajnym samochodzikiem.
Niekoniecznie szybkim.
No panowie, od razu jedziemy na Paleto, nie? Już nie jedziemy po żadne helikoptery, potem najszybciej będzie jak pojedziemy. Panowie, bo ogólnie jest tak, możemy zrobić na cicho, na sprytnie i na głośno.
Um, szybka instrukcja.
Na sprytnie. Dobra, opisz, opisz każdy z punktów.
Co jest? Kurwa, no ja nie umiem wam tego powiedzieć, bo to jest naprawdę rozbudowany ten. Bo to...
No to po części.
No, no, pokrótce.
Bo, bo to jest taki jakby ten główny plan, a ten główny plan składa się jeszcze z tysiąca innych różnych głównych. Metali, gdzie ty jesteś? Przez ciebie jeszcze nie mamy opuść obszar.
Nie wiem, czemu nie wiem, jest.
Dobra, już jest.
Po prostu był duży teren obszaru, żeby móc te, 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 te drzwiczki porobić.
Dobra. Um, na cicho to jest tak, że po prostu jest cichutko, my sobie wbijamy, ograbiamy cały skarbiec, jest śmiesznie. To jest taki pokrótce. Na sprytnie to jest tak, że albo wchodzimy jako strażacy, albo wchodzimy jako ochrona, albo wchodzimy jako yy, ci gazownicy tam od tego dezynfekcji. A na głośno, no to rzecz jasna, bum bum, napierdalanka.
Ja bym zrobił to na sprytnie.
No, na sprytnie też fajne.
No to dobra, no to robimy na sprytnie, ale zrobimy i tak wszystkie, nie?
No, bum bum.
Tylko to jest najlepsze, że to jest tak, że zbieramy siano, ale można w ogóle kraść złoto, można diament stary mieć, można, tam jest tysiąc różnych rzeczy, stary.
Tak, wiem, no.
W ogóle, że policji nie ma, że coś tam, coś tam, no.
Policja jest dopiero kiedy uciekamy.
Ale jest tak, że w ogóle można bez policji.
Mhm.
Bez wykrycia jesteś w tym.
Sprawdzę, ile mam odcinka. No szybko. dwadzieścia sześć. No to dojedziemy i elo. No nie, fajne, fajne, fajne to jest, fajne. Mi się podoba.
No, mi się też.
Jesteśmy jeszcze tak ubrani, takie wiesz, bondy, co nie?
Mhm.
Taki specjalni agenci od brudnej roboty. Fajne, fajne. Mm. Robimy w przerwie metali, robimy jednego Bogdana.
Tak? Chcesz zdobyć ten, ten do kupienia?
Ta, ta. Bo nie wiem, czy to nie będzie potrzebne, ale jednak fajnie się byłoby przygotować jednak tak naprawdę, wiesz, przed tym, zobaczyć jak to wygląda, bo to okaże się, że nie będziemy umieli tego zrobić, nam cały czas padnie, nie?
Dobra. Hmm?
Tego byśmy nie chcieli.
To ja sobie zrobić obok Bogdana, ja sobie pójdę coś porobić.
W grze?
Nie, w życiu.
No to sobie odpocznij, ale później wracamy i gramy.
No tak, tak.
Od razu jesteśmy w Paleto, więc szybko pójdzie. No Metali, to ty jedź od razu do bazy.
Tak, tak, tak.
No ja sobie zakończę odcinek. No, więc tak. Dzięki wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, czy to z G T A, czy to innych gier. Cześć.
Oj, oj.
Pa.